Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko.
I'm only here for the trophies.
Pykniemy sobie w Brawla. Eee, dość, że pykniemy, to jeszcze może skrzynki nawet odpalimy. Bo zawsze jak się denerwuję, wkurzę, bardzo zdenerwuję na tego, na, na ludzi, których mi przydziela. Na siebie, bo zrąbałem, bo źle zagrałem, bo no nie wiem, różne rzeczy powodują wkurzenie.
Hashtag I'm so gonna win everything.
To otwieram skrzynki i liczę na to, że coś, magiczna siła pozwoli mi zdobyć jakiegoś nowego zadymiarza.
Oh, I can finally breathe again.
I tym razem pewnie będzie podobnie.
And I
Chociaż nie wiem, może, może nie przegram w ogóle. Co za gość. Następny.
gotta get rid of that smell.
Oni będą się tam bronić, a my będziemy czekać na następne. Kurde, ubili go normalnie bez straty? Nieźle, nieźle.
Try my new perfume.
<laughs> Co za goście. <laughs> W ogóle nie, nie wiem, czy zdobyli jakąkolwiek śrubkę, masakra. <laughs> No ale dobra, niech się bronią znowu.
I'm like feeling so attacked right now.
Nieźle sobie radzą w tym defensie.
Gotta get rid of that smell. And I
Ale jakoś z nami sobie słabo radzą, <laughs> powiem szczerze. Uuu, wykrakałem chyba. E nie, uda mi się. O, chyba zdobędą śrubkę. Nie. Może trzeba temu botowi w końcu pomóc. O Jezus, padłem! Pierwszy raz.
did someone here unfollow me?
Co się stało, że padłem? No ale coś słabo zagrali. <laughs> Na moje szczęście, oczywiście.
Try some zombie by me.
No i co? Match over. Są punkty. Jest fajnie.
Not from that angle.
<laughs> Pierwszy raz taką wojnę miałem. Pierwszy raz grałem w ten, w, w ten rodzaj gry, nie wiem jak to powiedzieć, żeby <laughs> goście nie zdobyli ani jednej śrubki.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
<laughs> Masakra. Dobra. To co, lećmy za ciosem. Brawl Ball. Czyli tak zwana zadyma. <laughs> Zadyma. To jest dobre.
I'm only here for the trophies. Buy some zombie. By me. And I ooh.
Zrąbałem, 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 bo mam za, za mało H P. jeden zero, jeden zero, ale pro score.
Not getting a friendship bracelet.
I'm so gonna win everything.
Gotta get rid of that smell.
Znowu mam, w ogóle nie mam H P. Hmm? Gamonie.
Really totally not getting a friendship bracelet.
Chyba jednak nam strzelą. Aj, aj, aj.
I'm so overpowered.
Gdzie do mi?
About
Gotta get rid of that smell.
You are so bad. Oh my god. Hashtag stop the hate. Are you serious?
Aj, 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 zrąbałem. Niepotrzebnie. A, chciałem wyrzucić piłkę i mi się nie udało wyrzucić piłkę.
I'm so gonna win everything. Let me finally breathe again.
I chyba nas za przeproszeniem rozwalą.
Really totally not getting a friendship bracelet.
No niestety. Byli lepsi, choć wydawało się, że będą gorsi.
I'm so overpowered. About the...
Overpowered. Dobra, spróbujmy Game Grab w takim razie.
I'm only here for the trophies.
Co tam, rybo?
Try some zombie by me.
No weź, czy możesz mi nie kłaść nogi na głowę? Bardzo mi to przeszkadza. Ten się schował, będzie nas łupał. Normalnie.
Time for a detox. I'm like feeling so attacked right now.
Kim ja gram? Czy ja muszę zawsze trafić na takich typów? No dobra, może ja nie jestem najlepszy, ale to, co wyprawiają ziomy.
You're totally not getting a friendship bracelet.
Tika nie mogą normalnie dogonić. Gość koltem nie może Tika rozwalić, no.
Hashtag I'm so gonna win everything. Oh, just let me breathe again. And I oops, I like your next post.
Jezus Maria, normalnie szok. Jestem w szoku.
Does someone here unfollow me?
Przecież nie można trafić jakiejś normalnej ekipy. Jednego gościa. Padłem. No teraz padłem strasznie jak dzieciak, ale
I'm so overpowered about this. Try my new perfume.
zdobyli to. Muszę uciekać, ale ja... Uuu, lo, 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 przegramy!
They say she's too wrapped up in herself.
Przegramy to!
Hashtag haters.
dwanaście dziewięć, ale porażka. No coś nie mogę, nie mogę się przebić przez zgraję
I'm so overpowered about this.
żywych botów. Dobra, może... Może showdown. Może solo. <laughs> Tu nie będę mógł zgonić na moich e, współgrających. Tu będę musiał podjąć ryzyko.
Does someone here unfollow me?
Na początku się schowajmy i ogarnijmy, co tutaj się dzieje dookoła. Kto tutaj będzie chciał mnie zabić? Kto tutaj będzie moim przeciwnikiem? Tu jest hmm, ten szpec od Dynamite'ów. Dobra, jeden gość już nie żyje.
Okej. O, tu dobiję sobie typa, jak skręci zaraz tu i nie skręci. Hmm. Ból. Ból.
Try some zombie by me.
<laughs> Kamoniu ty. Dobra, trzech zostało. Jeden to gitarzysta zespołu Guns N' Roses. O! Gitarzysta...
I can finally breathe again.
Gitarzysta ja.
I'm like feeling so excited.
Aaaa, wygrałem chyba. Jest, jest, jest. Można przegrać i wygrać jednocześnie? Fajowo. <laughs> Poczułem się dużo lepiej. <laughs> Masakra.
I'm only here for the trophies.
Dobra. To w takim razie odpalę skrzynkę aż. Albo nie. Albo jedną. Może tą big skrzynkę odpalę na koniec. Aj, pięćdziesiąt osiem końców. dwanaście do Colta. szesnaście do Jackie. dwadzieścia do Daryla. A, to już dobra, pocisnę. sześć. osiemnaście końców. cztery do B. osiem do Shelly. Czyli nic. pięć skrzynek. dwadzieścia jeden końców. pięć do Bulla. osiem do Penny. siedemnaście końców. siedem do Rosy. dziesięć do Penny. trzy gemy. Brakuje mi czterech gemów, żeby kupić ewentualnie jakiegoś skina za trzydzieści. Dobra, trzy skrzyny. piętnaście końców. pięć do Rico. sześć do Broka. Jest, będę miał skórę za trzydzieści. <laughs> Dobra, dwie skrzyny jeszcze. siedemdziesiąt końców. pięć do Tary. piętnaście do Penny. I ostatnia skrzyna. dwadzieścia trzy końcy. pięć do Karla. sześć do B. pięć gemów. Ale dzisiaj miałem szczęście, jeżeli chodzi o gemy, powiem szczerze. Dobra, narka, do następnego granka. Może live, bo odzyskałem internet. Co prawda nadal jest mobilny i nadal może przerwać w każdej chwili. Nara!